Siemaneczko, Stajsy, witajcie, ja jestem Narciak. Dzisiaj zunboxujemy sobie mój nowy telefon. Dokładnie tak, jest to, uwaga, Xiaomi Redmi Note 10 Pro, dokładnie tak. Zaraz sobie przeczytamy troszkę o niej. Tutaj jest Pro, Redmi Note 10, który kosztuje około, podam wam wszystko, podam do niego link oczywiście w opisie. Cenę będziecie mieli na Allegro, ponieważ podam wam to na stronie Allegro. Jest to, zobaczmy sobie, Redmi Note 10 Pro with easy access to Google Apps you use most. Tak, to tutaj możecie sobie przeczytać. Ja, no wiecie, no, czekajcie, jakbym to sam pokazać. No, tak to wygląda. Tutaj mamy oczywiście, a w sumie to jest jakiś chyba, no. Co tutaj mamy jeszcze? Coś jak tutaj pudełko. O! Tu mamy jakieś, tutaj mamy importer na name Xiaomi Technology. Okej, adres mail, a tutaj jest adres, dobra, no to to jest już nieważne. Co? Otworzymy sobie teraz, uwaga, otwieramy sobie do góry. Oczywiście też takie ładne pudełeczko. Tak ten telefon wygląda w ogóle, patrzcie. Proszę. Dobrze, otwórzmy sobie go. I polecam być bardzo, bardzo uważnym i letkim bardzo, ponieważ to jest telefon za prawie 1500 zł, więc naprawdę uważajcie. Co my tutaj mamy? Co to jest w ogóle? To są jakieś... A nawet nie wiem, co to jest. Słuchajcie. For Xiaomi Redmi Note 10 Pro. A dobra, napiszcie w komentarzu, co to jest, bo ja nie wiem. Także dobra. Lecimy otwierać to. Co my tutaj mamy? Dobra. Zobaczmy sobie. O, tutaj coś otworzyłem. Okej, tutaj coś już mamy. Czekajcie, bo tutaj jest... O, dobra. To ja otworzyłem to całe. Sorka, to miałem po prostu tak zrobić. Jest... Czekajcie. O, co ja zrobiłem? Dobra. Jest... Czekajcie, to na razie odstawimy. Co my tutaj mamy? Mamy tutaj jakieś gazetki. Redmi Note... Czekajcie, zobaczymy. Tutaj jest Redmi by Xiaomi Redmi Note 10 Pro. I tutaj jest jakaś chyba gazetka, z tego co wiem. No nie będę teraz jej czytał. Aha, to jest po prostu instrukcja. Proszę bardzo. Instrukcja całego telefonu. No to jak coś sobie chcę poczytać, na przykład o tym, jakieś instrukcje różne, jak go zaprogramować i tak dalej. Tutaj nie wiem, co to jest. Tutaj jakieś... Aha, to są jakieś też instrukcja. Nie wiem, jakaś instrukcja.
Mamy pokrowiec, tak on wygląda. Tutaj macie kod. Proszę bardzo. No na razie nie będę wam pokazywał. Co to jest za pokrowiec? Aha, czyli to jest... Aha, spoko, dobra. Czyli to jest pokrowiec na czas... Fajne, bo tutaj jest takie coś, że jak na przykład, bo ja teraz na przykład nie mam etui do telefonu, to za ten czas będę miał takie coś. No to słuchajcie, bardzo przydatne. Na razie sobie zostawimy tutaj na bok. Te gazetki w sumie też możemy odstawić na dół. Albo dobra, wiecie co? Zamknijmy to. Czekajcie, jakby to zamknąć? Nie wiem. Dobra. Przejdźmy sobie dalej. Telefon to zostawimy na później, bo no dobra. Trzeba to najpierw wyjąć. To jest też wyzwanie, nie? Hardcore. O, dobra. Telefon tak wygląda. Za chwilę do niego przejdziemy, bo tutaj są jeszcze jakieś rzeczy. O właśnie, to nas bardzo ciekawi. Tutaj, a, dobra, to jest takie coś. Dobra. I mamy kabel. Kabel od, chyba z tego co wiem, zasilacza. Nie, to jest, przepraszam, jaki zasilacz? To jest kabel do ładowarki. Tak, to jest kabel USB. Tak, to jest kabel USB. Nie wiem, jakie tutaj jest wejście. To jest wejście chyba B, z tego co wiem. Tak. Czekajcie, bo nie widzę. Nie, tak, to jest chyba to wyjście. No mamy tutaj również ładowarkę, słuchajcie. No, ładowarka kozak. Ładowarka jest super, bo naprawdę łatwo <laughs> będę mógł ją znaleźć. Ach, ładna, ładna. Spoko jest, coś tam jeszcze jest. No raczej trochę wątpię, słuchajcie. Dobra, nie będziemy... Chociaż czekajcie. Może coś tutaj być, ty. Co tu może być? Nie, nie wiem, słuchajcie, ale przejrzę to, bo kurde... Nie wiem. Wcześniej już musiałem otworzyć, żeby zobaczyć, czy wszystko się zgadza. Nie, to są po prostu jakieś kartony. Tutaj już raczej nic nie będzie. Dobra. To zamkniemy sobie na razie. Tutaj sobie wszystko odłożymy. Całą ładowarkę. No to przejdźmy do najważniejszej rzeczy, czyli nasz telefon. Ja tutaj się ułożę. Jest to Xiaomi Redmi Note 10 i uwaga. Pierwsze, co mnie zajarało, to ten aparat, słuchajcie. Aparat wygląda przeepicko, słuchajcie. Proszę bardzo, mój obecny telefon, nie wiem obecnie gdzie jest. To na koniec odcinka wam powiem, gdzie jest mój obecny telefon. Bardziej jak wygląda mój... A, w sumie czekajcie. Tutaj mam mój obecny telefon. Tak. Tutaj go mam. Mój obecny telefon wygląda tak. Nie będę wam go pokazywał w etui. Czekajcie. O, zdejmę. Jest strasznie stary, jest potrzaskany, brudny i w ogóle Huawei to jest... Nawet nie wiem w sumie jaki Huawei. Ale po prostu Huawei. No, nawet działa, proszę bardzo. Dobra.
Ja sobie to odstawię na później. I co? No to lecimy, słuchajcie. Ach, lecimy, dobra. W ogóle tamten mój telefon obecny kosztuje dopiero co 600, słuchajcie, złotych. No to jest masakra, a to kosztuje 1500, dobra. No, ale to jest, kurde, różnica, nie? No dobra, no to co ja mogę jeszcze powiedzieć, słuchajcie. Nie wiem, co mogę powiedzieć. Dobra, to jest o 900 złotych więcej lepszy telefon, nie? Dobra, no to co, jakby od tego zacząć? Dobra, najpierw może zaczniemy sobie od odpakowywania tego tutaj. Czekajcie, może to jakoś trzeba odkleić. Jezu, ja nie chcę nic popsuć, ja pierdzielę. Dobra, wiecie, tutaj trzeba zdjąć folię. Taką, o, tak to się robi. Dobra, tylko naprawdę bądźcie uważni przy takim czymś, bo to jest... Dobra. Oj, bądźcie uważni, bo to jest, no naprawdę... I nie polecam dotykać szkiełka, słuchajcie, jak otwiera się taki telefon. No, słabiutko by było, jakbyście otworzyli szkiełko. Zgaduję, że jeszcze na aparacie jest ten. Jakieś tutaj zabezpieczenie. Czy nie? To powinno być, słuchajcie, bo tak... Nie wiem. Nie ma. Dobrze, tutaj tą naklejkę to w sumie chyba nie wiem, czy można odrywać. Na razie jej nie będę odrywał, zostawię sobie tak. No i tak wygląda ten telefon, jest zajebisty za przeproszeniem. Dobra, zobaczymy, czy można go odpalić. No nie można, ponieważ nie jest w ogóle jeszcze zaprogramowany, w ogóle nie wiem w ogóle w sumie, jak to zrobić. Nie wiem, może go trzeba... Czekajcie. O, teraz dopiero można odpalić. Proszę bardzo. Odpalimy sobie go. To jest telefon z Androida, więc no bardzo się cieszę w sumie. Mój... Aha. Dobrze, ja sobie go odpalę, na szybko go zaprogramuję. I to już się w sumie będziemy żegnać, no bo co jeszcze tutaj do więcej? O. 44% mam. No i 12. Yours alone, dobra. Pyk. No i tutaj sobie ustawiacie język, no ja raczej nie będę sobie tutaj wymagał jakoś mocno. Ja sobie po prostu ustawię polski, po prostu. Ustawiacie sobie polski, pyk. Region, no to Polska, oczywiście wiadomo, pyk. Umowa użytkownika, no to tutaj, wiecie, tutaj mamy OMI, dobra, pyk. Sprawdzanie karty SIM. Nie mamy jeszcze karty SIM, no właśnie, więc tutaj się zatrzymamy, ponieważ karta SIM, muszę ją znaleźć i to mi trochę zajmie czasu. Dziękuję serdecznie za oglądanie tego odcinka. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie łapeczkę w górę, tak wygląda mój nowy telefon. No i powodzenia. No i <laughs> nie wiem, co ja powiedziałem. A włóżmy sobie jeszcze do etui tego początkowego, zobaczymy, jak wygląda.
Oj. Oj, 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 oj. Słabiutko troszeczkę, czekajcie, ja go włączę tutaj. Uhuhu. No, ciężko go tutaj włożyć. Nawet bardzo mogę powiedzieć, że ciężko. O, włożyłem. Tak się prezentuje. No. Telefon zarąbisty. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie tego odcinka. Cześć. Pozdro dla Was.